Już niedługo w Częstochowie Yonex Polish Open, bardzo duża impreza w świecie badmintona. Panie prezesie, pytanie numer jeden, skąd wybór właśnie Częstochowy? Dlaczego to pod Jasną Górę zjadą najlepsi badmintoniści?
Znaczy, wybór był dokonany jeszcze poprzez poprzedni zarząd, aczkolwiek jestem przekonany, że to był dobry wybór, tym bardziej, że rok temu impreza się nie odbyła, więc sam fakt, że organizator z doświadczeniem, bo Maciek jest młody, ale już doświadczenie ma, chciał zorganizować taką imprezę, zakładam, że to był dobry wybór. Mam nadzieję, że wszystko też będzie do końca tip-top, tak jak jest teraz, a biorąc pod uwagę i zainteresowanie zawodników ze świata i skalę, no to rzeczywiście tą organizacją trzeba się wykazać się tym zmysłem całym.
Badminton to taka dyscyplina, w którą chyba każdy kiedyś grał, ale nie jest ona gdzieś tam w świecie, przynajmniej tak mi się wydaje, bardzo popularna. Jak zwiększyć popularność tej dyscypliny sportu w Polsce?
Znaczy, jak mówi pan, że w świecie nie jest popularna, to W Polsce tak, no w świecie na szczęście jest i wiemy, w jaki sposób do tego dążyć.
W Polsce.
Niestety nie zrobi się tego w rok, 2 czy 5. Ważną rzeczą jest oczywiście, żeby ten badminton z racji niezbyt wysokich kosztów inicjacji mógł trafić do szkół. Żeby mógł trafić do szkół, no to najpierw musimy przeszkolić nauczycieli, którzy nie będą się bali poprowadzić takich zajęć wychowania fizycznego, jednocześnie będą potrafili, więc my czynimy te wszelkiego rodzaju działania poprzez właśnie programy, poprzez wsparcie ministerialne, ale no to jest jakby no długa ścieżka do tego, żeby osiągnąć ten sukces, gdzie nawet, nie wiem, no w samym Hamburgu w Niemczech jest więcej klubów zarejestrowanych niż w Polsce. Trochę też jest innego rodzaju pewnie chęć, kultura ludzi do zrzeszania się, do propagowania pewnych zachowań. Na pewno nie ma lepszego sposobu wychowania, to jest moja opinia, niż poprzez sport. No więc do pewnych rzeczy musimy w pewnym sensie wrócić. No teraz najważniejszą rzeczą pewnie jest to, żeby odgonić dzieci od komputerów, a czy to poprzez badminton, czy poprzez inną dyscyplinę, no generalnie rzecz biorąc poprzez sport. Biorąc pod uwagę możliwości, skalę, na pewno będziemy czynili te wszystkie działania, żeby był sport jak najbardziej popularny, aczkolwiek no, po tych kilku latach, nawet można powiedzieć 6, 7, widać zdecydowanie, że jest tak, no jest i turnieje są na najwyższej rangi i coraz więcej jest, to też jest ważna grupa społeczna badmintonowa, bardzo dużo amatorów, oczywiście szczególnie no, amatorów w dużych miastach, no, w mniejszych miastach z kolei powstają nowe kluby, no także może to nie jest jakby geometryczny przyrost, ale na pewno jest rozwój.
Jak nasi zawodnicy wypadają na tle świata? Mamy się czym pochwalić?
Mam nadzieję, że będziemy się mieli czym pochwalić. Ci najlepsi zawodnicy pokończyli już swoje kariery.
Te sukcesy, które mieliśmy, no to rzeczywiście nas predestynowały do tego, żeby móc się pokazywać na najlepszych turniejach na świecie. Nie ukrywam, że mamy dziurę pokoleniową z jednej strony, z drugiej strony mamy dużo na pewno nadziei związanych z obecnością trenerów koreańskich, którzy do nas przyjechali na dłuższy okres czasu po to, żeby nam ten system cały odbudować, zbudować, poprowadzić. Na pewno stawiamy na jeszcze młodszych zawodników, typ 13, 14, 15-letnich. Tam staramy się już znaleźć takie, powiedzmy sobie, drugich Mateusiaków, czy Łogoszów, czy Nadii Zięby. Gdzieś tam u dziewczyn będziemy szukali. Także na pewno jest to długi proces. Na razie innego mamy rodzaju, powiedzmy sobie, też pryncypia, bo kiedyś jak był trener koreański, no to był odpowiedzialny za przygotowanie kadry olimpijskiej. Tak? Osiągnęliśmy wtedy największe sukcesy, bo było Mistrzostwo Europy w 2012 roku w mikście, były Igrzyska Olimpijskie w Londynie, gdzie było mało co. Także tych sukcesów było te sporo, te rankingi były na dosyć wysokim poziomie. Teraz mamy innego rodzaju, tak jak powiedziałem, pryncypia. No, koncentrujemy się na szerokiej ilości zawodników młodych, których chcemy poprzez właśnie odpowiednie szkolenie, no, za parę lat, taki jest plan, jeszcze nie, może nie na te igrzyska, bo teraz będziemy walczyć o obecność na igrzyskach, ale na te następne, które będą, no, żebyśmy no, wrócili do tego, co było.
Panie prezesie, na koniec nie mogę nie zapytać o wątek częstochowski. My tak nie całkiem tak dawno mieliśmy tutaj drużynę ligową w Częstochowie na poziomie Ekstraklasy. Jest szansa, że właśnie taka impreza jak Yonex Polish Open pomoże nam, aby ten badminton częstochowski też gdzieś tam dźwignął się do góry?
Znaczy na pewno takie imprezy są inspiracją do dalszego działania, no bo to w zasadzie no tak to powinno wyglądać, żeby nie kończył się badminton na zorganizowaniu tej imprezy, tak, tylko żeby coś za tym poszło dalej. Macie po pierwsze no, historycznie osiągnięcia, macie zawodników, Adam Cwalina, no przecież jest z Częstochowy, teraz można powiedzieć najlepszy, najbardziej doświadczony zawodnik w kadrze Polski. Już na igrzyskach był, więc zakładam, że tych następców też się znajdzie. Co do ligi czy ekstraklasy, to od września będzie ruszała i pierwsza liga, i druga liga. Ona będzie, mam nadzieję, dostosowana w taki sposób do możliwości klubów, żebyśmy no, mogli te szczeble rozgrywek uruchomić jak najszybciej. No i mam nadzieję, że gdzieś tam w tej pierwszej lidze Częstochowa powinna się znaleźć po to, żeby też się odbudować, no bo takie miasto z takimi tradycjami powinno oczywiście grać w Ekstraklasie.
Panie prezesie, dziękuję bardzo i życzę udanego turnieju, który już pod koniec marca w Częstochowie.